Dzień dobry, witam Państwa. Kolejne dobre dane z amerykańskich spółek spowodowały, że giełdy za oceanem zamknęły się mocno zielenią. Zmniejszyło to awersję do ryzyka i zachęciło inwestorów do zakupu bardziej ryzykownych aktywów. To w połączeniu z niewielkimi oczekiwaniami na zacieśnienie polityki monetarnej przez Rezerwę Federalną umożliwiło euro-dolarowi wzrost do poziomu 1,4711. Kurs nie przebywał jednak zbyt długo na tym poziomie i po ogłoszeniu informacji o obniżeniu perspektywy ratingowej Japonii spadł. Poranny kurs euro-dolara kształtuje się na poziomie 1,4660. Na dobrym sentymencie na rynku, a także wzrostach głównej pary walutowej korzysta także polski złoty. Poranny kurs USD-PLN kształtuje się na poziomie 2,6850, a euro-PLN na poziomie 3,9375. Dzisiaj poznamy kilka istotnych publikacji makroekonomicznych. O godzinie 10 zostaną opublikowane dane z polskiej gospodarki. Będzie to sprzedaż detaliczna, dla której eksperci spodziewają się poziomu 7,2% w skali rok do roku i ma być on niższy o 5% w stosunku do poprzedniego okresu. O tej samej godzinie poznamy stopę bezrobocia w Polsce, która ma spaść o 0,1% do poziomu 13,1%. O godzinie 14:30 poznamy zamówienia na dobra trwałego użytku. Będą to dane z amerykańskiej gospodarki. Tutaj spodziewany jest wzrost do poziomu 1,8% w skali miesiąc do miesiąca w porównaniu do spadku minus 0,3% w poprzednim okresie. O godzinie 18:30 zostanie opublikowana decyzja Federalnego Komitetu Otwartego Rynku w sprawie poziomu stóp procentowych. Tutaj analitycy nie spodziewają się zmiany i stopy mają pozostać na poziomie 0,25%. O godzinie 20:15 wystąpi szef Fed Ben Bernanke, który uzasadni podjętą wcześniej decyzję. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.